Yy, hej, tutaj Elektronika, ze mną jest.
M R Kubalski, łe.
Yy, to, roz, to idziemy na tą, na tą walkę już.
No. Dobra, chodź pod bra- chodź y, obok wózka tym razem. Będziemy, będziemy obok.
No ale na wózku też.
Albo wiesz co, na górze lepiej.
No, tak mi się przyzwyczaiłem.
Ty wbij na górę.
I go muszę zwalić.
Ja za chwilę się postaram.
Hej no, zwaliłeś mnie.
Ale ty tu możesz wbić, tak?
Ja!
A ja nie. O, wbiłem, wbiłem.
Grubas, nie chcę tu... O, to jest. No ja teraz tamten próbuję cię zwalić.
Jak coś, ja już mam załadowane.
Hmm, jak on smutno wygląda.
Leczę bardzo dużo ludzi. Ja mam trzysta osiemdziesiąt achievementów.
Hmm, a ja mam uleczeń. A.
Dobra, cicho, ale ja mam achievementy, tak? Powiedziałem achievementy.
No.
Dobra, za tobą.
Ze mną kto? Gdzie?
No przed siebie, czyli tam, gdzie strzelasz, tak. Ktoś został znowu nakuty, no.
No ja jakiś patan próbuje mnie zabić. Narkoman jakiś mnie próbował zabić. A, narkoman próbuje mnie zabić. Jak słodko.
Ej, tamten spaj, widzisz? Tamten spaj niebieski. To nie, to nie jest z nami.
To on jest z nami.
On jest przebrany. Przebrany. Jo! Uważaj!
Gdzie? Kto? A tam.
Psy, psy.
Syn.
Psy, psy. Dobra, weź czekaj na mnie, ja się w drodze.
Dobra, ale ja muszę zleźć, zleźć z, z wózka i pilnować go, żeby dopchać.
Dobra, dopchnij go, a ja pójdę z moim śmiechowatym nową i nowym itemem śmiechowatym.
Mm.
Dobra?
O, jest! Ej, czekaj, ja chcę tego grubasa. Dobra, <clears throat> skauta nie duszę. Pięścią zagłady. Nie zdążę? Zdążę? Ej, czekaj!
Walałem go!
Uuu, no niech to, nie zdążyłam.
Dobra, idziemy tym, co zawsze, już cię leczę.
Pięściami. Lub wygrywa, jest.
No i tak pozdrowienia dla tych wszystkich ludzi, którzy tu grają z nami.
Mam.
Ale oni tu już wcześniej byli od nas, ale ja wbiłem dopiero, a hardcore już tu był.
Mam.
Co tak strzelasz?
To ten scout mnie wnerwia. Won stąd.
No.
Scout to no won, ty głupi scout.
Trzecie. Wiesz, że ja już go mam prawie naładowanego.
Ubercharge'a?
No. Mam już prawie całego.
Aha. Mm. Ale masz wkurzające gogle.
No, ja już mam załadowane. Three, two, one.
Na górze maszynę. <laughs> Już od razu gościa zbombowałem.
O, zwalił mnie. Kto, jo! Ktoś znajduje buzownik!
Buzownik? Ciężko znaleźć?
No, dawaj, rozwal!
I ginąć.
Ja jednego wykorzystałem na tego, florogistynator.
Aha. Czekaj, muszę sobie ammo napełnić.
O, ktoś dostał statyczną nagrodę. Lol, oni fajne itemy dostają, a mnie.
Ostateczna.
Ostateczna. A nie ostatyczna.
Tyczna. Tyczna.
Wow! Uważaj!
Z góry.
Przeproś się za mnie! Przeproś się za mnie!
A, za mnie, a mnie rozwalił grubas od góry. Ale tuż to. Dziwne, że grubas się nazywa gruby.
To co z Lidla może kiedyś nowej?
To jest ciężki, Dawid. Heavy. To, heavy to znaczy ciężki.
Zobaczyć. Może kupię parówki z hot doga na to tym zrobię.
A? Zaczynamy koksić.
Może też kupię.
Ło!
Są takie jakieś.
Uważaj, tu jest spaj!
Czekaj, wejdź do mojego kółka.
Za, za nami, za nami!
Ale to nic, musimy wytrzymać.
Idź!
A mi się kończy naboje, więc to niedługo potrwa. Czekaj, idziemy do góry.
No, ja już mam pełnego.
Wiem, Ubercharge. Ten nie chce tu deda, ja muszę ammo wziąć.
No dobra, dedu.
Hmm. Idzie tam.
No.
Hmm. Gdzie ten głupek? Ubercharge!
Dobra, szybko na dół, na dół.
Czekaj, spy! Zabiłem go. Teraz spadamy. Mm. Swim. I can swim.
Dobra, złaź już.
Zabiłem pyra. Gyro. Ale mi się świecą te pięści. Błysk, błysk, błysk. Dobra, tutaj wybieramy, jaką chcemy postać. Tak ustaliliśmy.
Tak. Tak usta- Dobra, ja idę pajrę. Ja spróbuję, kim ja mam najmniej. O. Dobra, kamperem też pójdę.
Dobra.
Mm, taki co on? O. Ja. No, wreszcie z headami dostał.
Dostał.
Ja. Ej, trafiłem go? Nie, nie. Ej, to ty?
No to ja jestem kam... No nie!
Kto?
W plecy!
Wow.
Uważaj!
No nie, no rozwalił mnie.
Ja idę z pajem.
Ty lys idiot. Czemu?
Sikundo ktoś sobie pożyczył.
Siekłona? <laughs> Chcesz go... Ej, ty mu przywaliłeś?
Komu? Spajowi?
No.
Nie.
Ej, czekaj, bo... Uważaj! Głupek! Dlatego się nie bierze z pają.
O, no nie, ziomek dostał znowu jakiś item.
Buuu. Jest, rozwaliłem go. No, masz nupi. Słup, spluwa, sprzątacza. Jest tak. Nie na... Widzę, kiedy tu spajem na przykład.
Ha, rozwaliłem sepsy.
Sepsy?
No. Z pistoleta.
Nie wiem.
I się za niego przedałem. Mam... Wiesz, że on ma ambasadora?
Egzekutora czy ambas?
Ambasadora, ja też mam.
No i? Ja ci tam go rozwaliłem.
No właśnie, dzięki.
Jaki... Jaki hamer.
Peter mnie zabił.
Chodź tu. Stary. Uhu, odstrzeliłem mu głowę.
No, widziałem.
Headshot. Strzał w ten jego kanciastą głowę. No to... Ja, ja strzeliłem kampera zamiast grubego.
No, dead. Hop. Hop. Hop.
Nie chopaj mi tymi granatami.
Kim grasz?
No, snajper!
Ham.
Jo, ja, ja jestem z was najlepszy.
No tak, bo...
A, ej, co, co? A ja myślałem, że było. Oj.
Yeah!
Ej, czemu, czemu wózek? A, ma iskrę. No tak. Właśnie coś ślizguje. Mm. O, po kogo tu zestrzelić? Au!
Uważaj!
Gdzie ten...
Ha!
Tam patriota!
Żart.
Dedłem go.
Partiota. Partidiota.
Party idiota.
Co za cudna rymowanka. No po prostu cud.
No jak wyjdą, to dedną.
Co im tam zrobiłeś? E, e. A. Nic masz. Ej, ty, ty tam dedniesz. Masz mało H P.
Nie.
Dobra, ja tam do ciebie idę, okej?
No.
Jakiś gość do nas się wdrapuje. Oj. Fu!
O, jak mnie zdjął.
Fu! Yeah, zdjąłem go. Ej, zdjąłem grubego z ziemi. To jest niemożliwe, ale pożyteczne. Uuu. Uuu. What the fucking bitchin'? Fucking, no. Y, to tak, żegnamy. Prawie się żegnamy. Już prawie koniec naszego filmiku.
No. Ja i tak zaraz ko- y, kończę z tym. Idę na inny serwer y, i jak odrobię już lekcję, to będę grał.
No. Nie mówimy, ile mam lat. Mm, to tak, komentujcie, łapki w górę. Yy, co tam jeszcze? No, komentujcie, łapki w górę, subskrybujcie. Więc było na tyle, żegnam się, pa!
Cześć!